Cześć! Bohaterami dzisiejszego odcinka jest parka pielęgniczek boliwijskich, czyli większych kuzynów pielęgnic Ramirezy. Pielęgniczka boliwijska. Najmniej doceniana pielęgnica dostępna na rynku. Bardzo rzadko widuję je w sklepie, jednak gdy już się pojawiają, bardzo szybko są rozchwytywane. Informacje na ich temat znajdziemy na różnych stronach. Niestety, informacje te różnią się od siebie. Dlatego zebrałem dla Was różne informacje z tych stron oraz z własnego doświadczenia przedstawię Wam, jak wygląda hodowla tych ryb w akwarium. Pielęgnice te pochodzą z Ameryki Południowej. Na co dzień zamieszkują spokojne wody, strefy przybrzeżne wód płynących w dorzeczach rzek. Pielęgniczki dorastają do około ośmiu centymetrów. Samce potrafią mieć nawet dziewięć, samiczki nie więcej niż siedem. U dorosłej samicy można zaobserwować czerwoną barwę w okolicach brzucha. W okresie tarła samice są bardziej zaokrąglone. Bardzo spokojna ryba, ale niewskazane jest trzymanie więcej niż jednej pary. Między samcami z początku dochodzi do potyczek o terytorium. Zauważyć to można również w potyczkach między różnymi innymi gatunkami. Odżywianie i karmienie. Karmimy zróżnicowanym pokarmem. Suchym, mrożonym, żywym. Można uzupełniać ich dietę owocami lub warzywami. Osobiście stosuję pokarmy mrożone, które bardzo szybko są przez nich zjadane. Akwarium. Dla pary tych pielęgniczek odpowiednie będzie akwarium nawet osiemdziesięciolitrowe. Tak jak już wspominałem, u mnie siedzą w sześćdziesięciu litrach. Akwarium powinno posiadać liczne kryjówki, w których będą mogły się chować, oraz płaskie kamienie, na których będą mogły odbywać tarło. W akwarium towarzyskim nie musimy się martwić o to, że będą nam atakować inne ryby. Jednak trzeba zwrócić uwagę na to, że jeśli chcemy mieć żyworódki, które będą się rozmnażały, to raczej możemy zapomnieć o potomstwie tych ryb. Co do rozmnażania.
Tak jak już wspominałem, potrzebują płaskich kamieni, na których samica w liniach składa ikrę około dwustu ziarenek. Następnie samiec, samiec je zapładnia. Rodzice opiekują się ikrą, samica, wachlując płetwami, zapewnia dopływ świeżej wody i natlenienie. Samiec broni rewiru, przepędzając inne ryby. Wylęg następuje po dwóch do trzech dni. Narybek powinno się karmić drobnym pokarmem. Co do parametrów wody. Pielęgniczki te nadadzą się jak najbardziej do akwariów towarzyskich, ponieważ temperatura to od dwudziestu dwóch do dwudziestu sześciu stopni. P H od sześciu do ośmiu. Woda ciepła, umiarkowana, lekko kwaśna. Bardzo miękka lub miękka. Aby zachęcić je do tarła, jednym z ciekawych sposobów jest podniesienie temperatury wody do około dwudziestu ośmiu stopni. Co ciekawe, istnieje możliwość trzymania więcej niż jednej pary w akwarium. Jest jeden bardzo ważny warunek. Musi być to akwarium co najmniej dwustulitrowe, w którym zapewnimy dostęp do wielu kryjówek oraz wielu miejsc do wytarcia się.
Dobrze jest również zadbać o to, aby światło w akwarium nie było zbyt jasne. Dobrze, kiedy jest rozproszone przez pływające rośliny, dzięki czemu rybki będą czuły się spokojniej i nie będą się stresować. To wszystko. Dzięki, że dotrzymałeś do końca. Cześć!